Według nowej liturgii Kościoła obchodzimy dzisiaj święto Nawiedzenia. Najświętsza Maryja Panna, już Matka Słowa Wcielonego, nawiedza świętą Elżbietę, swoją krewną, bo dowiedziała się od Archanioła Gabriela, iż Elżbieta jest już w szóstym miesiącu od poczęcia, ta, która uchodzi za niepłodną. I w chwili nawiedzenia, jak czytamy w Ewangelii według świętego Łukasza, Maryja spotyka się z Elżbietą, a zarazem Chrystus obecny już w łonie Maryi Matki spotyka się z Janem Chrzcicielem, który jako prorok poprzedzi Zbawiciela w łonie swojej matki, świętej Elżbiety. I to spotkanie dokonuje się mocy i świetle Ducha Świętego. Można powiedzieć, jest to pierwsze zesłanie Ducha Świętego. W chwili zwiastowania i krótko potem w chwili nawiedzenia. A w starej liturgii, w dawnej liturgii obchodzimy dzisiaj, proszę zostawić, święto Matki Bożej Królowej. I czytana jest Ewangelia o zwiastowaniu Najświętszej Maryi Pannie. Tę Ewangelię po łacinie przeczytał ojciec Jacek Bałęba, w niej słowa Regnabit in aeternum eius regni non erit finis. Słowa o Chrystusie wypowiedziane przez Archanioła Gabriela. Będzie królował na zawsze, jego królowaniu nie będzie końca. Czyli Chrystus jest królem od chwili poczęcia, z woli Boga Ojca. I to jego królowanie objawia się stopniowo przez głoszenie Ewangelii, wezwanie do nawrócenia, budowanie Królestwa Bożego, które z wysoka pochodzi, ale świat doczesny przemienia. Potwierdzeniem tego królowania jest królewska śmierć Chrystusa na tronie, na ołtarzu krzyża. Jest Chrystusowe zmartwychwstanie i wniebowstąpienie. Są słowa Chrystusa Króla: jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I to królowanie Chrystusa Nie, potrze- nie potrzebuje żadnej intronizacji z naszej strony. Chrystus jest królem, jest, był, będzie. Natomiast intronizacja Chrystusa jako króla narodów, a teraz króla Polski, bo Polskę Chrystus wybrał jako naród, który pierwszy ma poddać się Jego królewskiemu, społecznemu panowaniu. To królowanie ma być wyrazem naszej wiary, miłości, posłuszeństwa, zaufania, pragnienia. Czyli nie wynosimy Chrystusa na tron, bo On jest na tronie, On jest królem, ale sami poddajemy się Jego królewskiemu, pełnemu miłości i pragnienia naszego dobra i doczesnego, i wiecznego owemu panowaniu chcemy w sposób uroczysty się poddać. Każdy z nas może to uczynić osobiście, możemy to uczynić w małych wspólnotach naszych rodzinnych, parafialnych, gminnych, wszelkich, aż wreszcie pragniemy i modlimy się o to, aby to potwierdzenie królewskiego panowania Jezusa Chrystusa na zasadzie aktu dobrej woli wiary Jego poddanych dokonało się w wymiarze naszej ojczyzny, naszego państwa, całego społeczeństwa Polaków w Polsce i poza jej granicami. Do tego potrzebni są przedstawiciele obu władz, i politycznej, i kościelnej. W obecnej sytuacji naszej ojczyzny ta władza polityczna, jaka jest, ze względu na stopień zepsucia i cynizmu, do tego się nie nadaje. Trzeba tę władzę zmienić. Natomiast władza kościelna, skądinąd wielce zasłużona, patriotyczna, mądra, służebna wobec Kościoła i ojczyzny, w tej akurat sprawie przeżywa pewne zahamowania, więc trzeba się modlić o światło Ducha Świętego dla naszych kochanych pasterzy, aby niektórzy z nich już to uznają, ale na razie w zakresie swojej odpowiedzialności, aby to w wymiarze naszej ojczyzny zechcieli uroczyście uznać. Stąd te nasze spotkania, konferencję o intronizacji Jezusa na Króla Polski, nasza modlitwa, ofiara cierpienia, wszystkich naszych bolesnych doświadczeń. To wszystko może się przyczynić do przybliżenia tej radosnej, zwycięskiej chwili, gdy Chrystus będzie uroczyście ogłoszony przez poddanie się Jego władzy jako Król Polski. Nie tylko Król Wszechświata, ale Król Polski. Królem Wszechświata jest w wymiarze sprawiedliwości. Natomiast Królem Polski chce być w wymiarze miłosierdzia. Czas miłosierdzia trwa. Czas sprawiedliwości niechybnie przyjdzie.
Dla tych, którzy odrzucą Boże miłosierdzie, będzie to czas sądu, sądu ostatecznego. Także ci wszyscy, którzy sądów ludzkich w różny sposób, niekiedy przewrotny, unikają, niech wiedzą, że prędzej czy później czeka ich sąd Boga sprawiedliwego. A my już teraz pragniemy poddać się nieskończonemu Bożemu miłosierdziu. Naszym obrońcą, najmiłosierniejszym Zbawicielem jest Jezus Chrystus Król. Oby uznany, oby co rychlej jako król naszej umiłowanej ojczyzny Polski. Ponieważ tak niedawno, no niedawno w dziejach przeszło trzysta lat temu, Matka Najświętsza sama wyraziła takie pragnienia, była czczona jako królowa Polski w odpowiedzi na maryjną pobożność Polaków. Została wreszcie pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku uroczyście ogłoszona królową polskiej korony. Jest ona królową wszechświata, w porządku Bożej Sprawiedliwości z woli Boga w Trójcy Świętej jedynego, ale stała się królową Polski na mocy społecznego poddania się jej królewskiemu panowaniu, wtedy, gdy nasza ojczyzna była szczególnie zagrożona i przez zdradę wewnętrzną, i przez zewnętrzną agresję. I w ciągu tych dziejów trzystu kilkudziesięcioletnich Matka Najświętsza wiele razy okazała swoją zwycięską moc w naszej ojczyźnie, wspomagała na zwycięstwach, podtrzymywała i podnosiła w chwilach upadku i klęski. Dzięki niej Polska żyje. Czyli owszem, w hymnie narodowym śpiewamy, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, ale trzeba do tego dodać, bo Najświętsza Maryja Panna jest z woli Polaków, przedstawicieli obu władz, i kościelnej, i państwowej, z królem Janem Kazimierzem na czele, uroczyście uznana jako królowa korony polskiej, bo sama tego pragnęła i kilkadziesiąt lat wcześniej to pragnienie w znanych przekazach, objawieniach wyraziła. Pan Jezus też takie pragnienie wyraził w latach trzydziestych ubiegłego stulecia i czeka na spełnienie jego pragnienia. To się jeszcze nie stało. Sługa Boża Rozalia Celakówna, która orędzie Zbawiciela przyjęła, sądziła z chwilą wybuchu drugiej wojny światowej, że sprawa przepadła, że Polska ginie, dlatego, bo intronizacja Jezusa na Króla Polski się porę nie dokonała. Pan Jezus ją pocieszył. Jeszcze Polska nie zginęła, powiedział, ale czas nagli. Później w latach okupacji komunistycznej też śpiewaliśmy jeszcze Polska nie zginęła. I teraz, gdy nastał dziwny czas niby odzyskania wolności, niepodległości, suwerenności, a faktycznie ponownej utraty i wolności, i niepodległości, i suwerenności przez naszą ojczyznę, Pan Jezus znowu wraz z nim Matka Najświętsza dają nam znaki, że czas nagli, ale jeszcze sprawa nie przepadła. Jeszcze nie jesteśmy do końca przegrani i pokonani. Jeszcze Bóg liczy na naszą wiarę, nadzieję i miłość, na nasze poddanie się Jego społecznemu panowaniu. Czyli Pan Jezus chce królować wraz ze swoją matką i naszą matką, Panią i Królową, ma do tego pełne prawo. Jest czymś wewnętrznie sprzecznym uznanie Matki Najświętszej za Królowę Polskiej Korony, a odmowa uznania Chrystusa jako Króla Polski. Pisze o tym w swojej opinii teologicznej uzasadniającej prawdę i kult Chrystusa Króla Polski ksiądz profesor Czesław Bartnik. W licznych dyskusjach i sprzeciwach cytuję: wobec kultu Chrystusa Króla Narodów, Króla Polski narzuca się spontaniczne pytanie. Z taką miłością i godnością czcimy Matkę Chrystusa jako Królową Polski. A dlaczego nie wolno by czcić jej Syna też jako Króla Polski? Czy to już byłby nacjonalizm? Otóż przyczyną tego błędu jest dzisiaj teologia ulegająca laicyzacji. Poza tym kulty te nie kłócą się z sobą, lecz dokonują się według religijnej zasady matka i syn. Jak to było w starożytnych monarchiach Bliskiego Wschodu. Król, syn i królowa matka. Chrystus jako król Polski nie jest tutaj spolszczony, lecz raczej Polska uchrystusawia się, gdy z dobrej, miłosnej woli oddaje się i powierza królowi wszystkich narodów i państw. Jest to potwierdzenie powszechnego charakteru Królestwa Chrystusa. Polska po prostu chce wypełnić co do siebie królewską wolę Chrystusa i jako cały naród polski, i jak cały naród polski mógł poświęcić się już parokrotnie sercu Jezusowemu w dziedzinie mistycznej miłości religijnej, tak nie widać zasadniczej trudności, by nie mógł się oddać analogicznie pod duchową władzę Chrystusa jako misteryjnego króla i nauczyciela w dziedzinie życia publicznego, społecznego i państwowego. W tym ostatnim zdaniu, jak zauważyliśmy pewnie, ksiądz profesor Czesław Bartnik odróżnia oddanie się sercu Bożemu, także w sensie narodowym, w wymiarze Polski, jako narodu i państwa, i poddanie się społecznemu panowaniu Jezusa Chrystusa. Tych spraw i tych kultów nie należy łączyć. Oba są ważne, oba się uzupełniają, ale są one odrębne. Podobnie odrębny jest wcześniejszy kult, zresztą też nie od razu przecież zatwierdzony w Kościele, najpierw w naszej ojczyźnie i za sprawą polskich biskupów, kult Najświętszego Bożego Serca.
wynikający z woli Jezusa Chrystusa przedstawionej przez świętą Małgorzatę Marię Alacoque w siedemnastym stuleciu, pod koniec tego wieku, królowi francuskiemu, Ludwikowi czternastemu Francji, a przez nią całej Europie i Kościołowi powszechnemu. Ten kult się w Kościele stopniowo przyjął, wyraża się przez nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca, przez miesiąc czci Serca Bożego, czerwiec, przez cześć dla obrazu Jezusa z eksponowanym sercem. Tyle jest form i obietnic związanych z pełnieniem tego, tego kultu czci dla Serca Bożego. Zresztą ta cześć obecna była od dawien dawna w Chrystusowym Kościele, ale teraz przybrała pewną formę z woli Jezusa Chrystusa. Gdy Pan Jezus przez świętą Małgorzatę Marię zwrócił się do króla Ludwika czternastego, katolika zresztą, który panował wówczas we Francji, z życzeniem, z pragnieniem, wręcz żądaniem, aby siebie ofiarował, swój dwór, swoje wojsko, wszystkie stany, całą Francję, Najświętszemu Bożemu Sercu, Sercu Jezusa, dla wywyższenia Francji jako państwa kraju katolickiego, dla ocalenia Francji wobec zbliżających się niebezpieczeństw. Król Ludwik czternasty wówczas to wezwanie Jezusowe zlekceważył. Akt oddania siebie i Francji Sercu Bożemu spełnił dopiero Ludwik szesnasty w więzieniu krótko przed zgilotynowaniem, gdy już było za późno. Czyli wiemy z historii, że wskutek tego zaniechania, niespełnienia żądania Jezusowego przyszły różne nieszczęścia na świat i na Europę i te nieszczęścia trwają. Przyszła masoneria, która powstała trzysta lat temu w roku tysiąc siedemset siedemnastym w wymiarze ogólnoświatowym. Przyszła filozofia oświeceniowa, bezbożna, wywyższająca człowieka ponad, ponad Boga. Przyszła rewolucja francuska okrutna, pogańska. Przyszły nieszczęścia liberalizmu i socjalizmu i przyszedł ten zły duch, który obecnie kieruje władzami Unii Europejskiej, zmierzający do tego, żeby stworzyć nowy totalitaryzm na świecie i w tym nowym systemie totalitarnym Polska jest zawadą, Polska jest przeszkodą. Mamy jeszcze trzy lata do rocznicy powstania masonerii i trzy lata do rocznicy objawień Matki Bożej Fatimskiej. Matka Boża zwycięży.
Wszelkie herezje zwyciężyła, więc ten ściek wszystkich herezji, którym jest masoneria, również pokona, ale szanując naszą wolność, chce widzieć w nas współpracowników jej zwycięstwa, jej działania. Gdy zapowiada swoje zwycięstwo, moje niepokalane serce zwycięży, chcę zarazem, żeby jej niepokalanemu sercu siebie ofiarować, a zwłaszcza ofiarować Rosję. Jest takim właśnie życzeniem, żądaniem Matki Bożej Fatimskiej, aby Ojciec Święty w jedności z biskupami Kościoła Powszechnego Rosję ofiarował jej niepokalanemu sercu. Takie trzy akty ofiarowania się dokonały. Świata niepokalanemu sercu Maryi za sprawą Piusa dwunastego, papieża fatimskiego, narodów y, ofiarowanych niepokalanemu sercu przez Ojca Świętego, Świętego Jana Pawła drugiego i ostatnio zawierzenie świata Matce Bożej Fatimskiej. Chociaż każdy z tych akt, aktów ma swoje znaczenie, swoją wartość, swoje konsekwencje dobroczynne, swoją wagę, to jednak nie jest to jeszcze spełnienie życzenia Matki Bożej Fatimskiej, po to, żeby nie wdawać się w dyskusję, czy akt dokonany przez świętego Jana Pawła drugiego był całkowitym spełnieniem życzenia Matki Bożej, czy też nie. Po prostu trzeba się modlić o to, że jeżeli był, to to powtórzmy go, ale wymieniając tym razem Rosję. Także zostawmy to. Czy wielu przecież czołowych przedstawicieli Kościoła sądzi, że już sprawa jest zamknięta, już się dokonały, już się pokój jest, Rosja się nawróciła. No, wiemy z doświadczenia, że ani się Rosja nie nawróciła, ani pokoju nie ma. Tylko pokój toczy, wojna jest toczona za pomocą innych metod. Owszem, lokalnie militarnych, być może w perspektywie militarnych na szerszą skalę, ale są inne metody ideologiczne, kulturowe, polityczne, ekonomiczne, moralne, edukacyjne, medialne. No mnóstwo jest sposobów toczenia walki po to, żeby rozbroić przeciwnika duchowo i moralnie, zanim się go zwalczy za pomocą jakichś skromnych nawet sił militarnych. No już dzisiaj się mówi, że gdyby Białoruś zechciała Polsce wypowiedzieć wojnę, to w ciągu kilku dni by Polskę pokonała. No nie mówiąc już o Rosji. Przy spodziewanej całkowitej obojętności NATO i, i Unii Europejskiej. Prawda? Zresztą może nastąpić powtórka tego, co się stało w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, sierpniu, wrześniu i, i później. Gdy siły polityczne i wewnętrzne, i zagraniczne w tej chwili dobre, jakby sprzyjające naszej niepodległości, wydają się niewystarczające, aby Polskę uratować, sięgamy po te moce z wysoka i chcemy swoją modlitwą, wolą ofiarą cierpienia przybliżyć intronizację Jezusa na Króla Polski, rozciągnąć na całą ojczyznę i Polaków poza jej granicami krucjatę różańcową za ojczyznę. Wszelkie precedensy w historii Kościoła trzynastego wieku mówią, że wspólne dla Wszystkich różańcowych krucjat było to, że słabsi pokonywali silniejszych. Silniejsi mieli po stronie swojej całe piekło, a słabsi mieli Matkę Najświętszą i niebo. No i, i kto zwyciężył? Matka Boża zwyciężyła, owszem, przy czynnym współudziale tych, którzy jej zawierzyli, zaufali i po różaniec jako broń zwycięską sięgnęli. Czyli teraz liczymy na to, że jeżeli krucjata różańcowa należycie się w Polsce rozwinie, dokona się zwycięstwo Matki Najświętszej w naszej ojczyźnie nad przeciwnikami i wewnętrznymi, i zagranicznymi, którzy wydają się, i są zresztą, nie tylko się wydają, ale są od ludzi dobrej woli naszej ojczyźnie silniejsi. Ale Matka Boża jest, jest silniejsza. I wreszcie trzeba modlić się właśnie ofiarowanie Rosji Niepokalanemu Sercu Maryi zgodnie z wolą, z żądaniem, z życzeniem, z życzeniem Matki Bożej Fatimskiej. Być może w ciągu tych trzech najbliższych lat, tych dwóch rocznic w roku dwa tysiące siedemnastym rozstrzygnie się los naszej ojczyzny. Czy Polska będzie żyła? Oby tak się stało. A jeżeli będzie żyła, jeżeli zwycięży, to to zwycięstwo może się okazać zbawienne również dla różnych narodów Europy, zwłaszcza sąsiednich. Tak nam dopomóż Bóg, króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie.
Bóg zapłać księdzu Stanisławowi Małkowskiemu za to wprowadzenie. Ja chciałbym jeszcze powitać naszych prelegentów, którzy dzisiaj zabiorą głos, a więc ksiądz Ryszard Raczkiewicz, który przybył do nas z diecezji szczecińsko-kamieńskiej, ksiądz doktor Roman Piwowarczyk, który przybył do nas z Łodzi, pan profesor Andrzej Flaga z Krakowa, pan doktor Stanisław Krajski z Warszawy, autor szeregu książek dotyczących zagrożeń duchowych, intelektualnych, zagrożeń związanych z masonerią. Specjalnie na nasz kongres powstała książka o królowaniu Chrystusa i królowaniu Najświętszej Maryi Panny, właśnie autorstwa pana doktora Stanisława Krajskiego. Także tym bardziej serdecznie dziękujemy za ten wkład. Witam ponadto pana Macieja Wróblewskiego, polskiego barda, który rozpoczął rotą katolicką nasz kongres. Będzie jeszcze wykonywał co najmniej dwukrotnie pieśni religijne i patriotyczne. I witam pana Kazimierza Węgrzyna, polskiego poetę, państwu znanego zapewne, który także który także zaprezentuje, zaprezentuje swoje utwory. Ponadto widzę, dochodzi do nas ksiądz Jacek Bałęba, którego mu serdecznie dziękuję za celebrację mszy świętej. Ksiądz Jacek także wygłosi wykład na naszym kongresie. Teraz bardzo proszę o pierwszy wykład księdza doktora Ryszarda Raczkiewicza. Wykład będzie nosił tytuł, tak zgodnie z harmonogramem, Chrystus Król czy Sługa? Uzasadnienie królewskiej godności Jezusa Chrystusa. Bardzo proszę.